Hej, witam Was w kolejnym dniu z Las Vegas. Wczoraj dzień pełen emocji, zapora Hoovera oraz Wielki Kanion. Dzisiaj też zapowiada się ciekawie, ponieważ jedziemy do Doliny Śmierci. Ale może najpierw pokażę Wam, jak wygląda ten pokój, w którym mieszkam. Tutaj mamy drzwi. Widzimy jedno łóżko, drugie, telewizor. Mamy taką kartę klasycznie. Lustro tutaj. Umywalka. I jeszcze zobaczymy sobie, czy jest fajny widok. Ja już wiem. No, w Las Vegas na pewno są lepsze, aczkolwiek ten nie jest najgorszy. Tak to wygląda jeszcze z zewnątrz. A sam pokój otwieramy kartą. Opuściłem już pokój, w Las Vegas spędziłem dwa noclegi. Może powoli opowiem wam o tych miejscach, w których mieszkałem. Pierwszą noc spędziłem w Los Angeles w hostelu. Miałem tam miejsce w pokoju czteroosobowym. Praktycznie tam byłem tylko chwilkę, przespałem się, no i od razu poszedłem dalej wypożyczyć samochód i ruszyłem w trasę do Las Vegas. Teraz dwa noclegi w Las Vegas, tutaj już miałem pokój indywidualny, a jutro, jutro w sumie dzisiaj już, nawet noc dzisiaj na jutro, spędzę w Panamint Springs. I jest to o tyle ciekawe, że ta miejscowość znajduje się praktycznie na środku pustyni i będę spać pod namiotem. Podobno niebo pełne gwiazd. Zobaczymy, jak to będzie. A już teraz ruszamy w trasę do Doliny Śmierci. Przed chwilą był znak, że jakikolwiek następny serwis czy stacja benzynowa jest dopiero za siedemdziesiąt dwie mile. Dlatego warto, żeby wcześniej zatankować samochód przed wjazdem do Doliny Śmierci. I jeszcze też istotne jest, żeby pamiętać, żeby nie tankować go w obrębie samej Doliny Śmierci, bo tutaj paliwo jest najdroższe w całych Stanach Zjednoczonych. Potrafi kosztować około pięć dolarów za galon, gdy ja tutaj przed wjazdem w Nevadzie płaciłem dwa osiemdziesiąt dolara za galon. dziewięćdziesiąt stopni Fahrenheita jest tuż przy wjeździe do Doliny Śmierci. Ciekawe, ile będzie w samym jej centrum. Jeszcze mam taką podpowiedź, jak łatwo obliczyć mniej więcej stopnie Fahrenheita na stopnie Celsjusza. Czyli jak mamy dziewięćdziesiąt stopni, odejmujemy trzydzieści, mamy sześćdziesiąt i dzielimy na dwa, czyli trzydzieści stopni około. Oczywiście w praktyce jest to troszeczkę więcej, ale tak możemy sobie przyjąć, że to jest Około trzydziestu stopni. Oprócz tego, że są tutaj bardzo duże dystanse bez stacji benzynowych, należy również pamiętać, że nie ma tutaj zasięgu sieci komórkowych, także nie będziemy mieć kontaktu z innymi, ale co jeszcze, nie będziemy mieć też internetu, więc warto pamiętać, aby wgrać sobie mapy na telefon wcześniej, albo korzystać z klasycznej nawigacji G P S z wgranymi już mapami. Tak wieje, że ledwo <laughs> mogę otworzyć drzwi, muszę je mocno trzymać. Wow, ale wiatr. Patrzcie, tutaj widać jak, jak zawiewa. No i na tym postoju, który zrobiłem, żeby nagrać wam drogę, uwaga, mamy stówę. No i mamy pierwszy postój, musicie przyznać, że wygląda to nieziemsko, ale też nieziemsko wieje. Jadę właśnie do atrakcji o nazwie Natural Bridge, ale wybierając ją, można zapomnieć o dobrej trasie dojazdowej. Od parkingu trzeba przejść jeszcze trzy dziesiąte mili, a sam dojazd tutaj na parking jest e, tragiczny. E, szutrowa droga, wielkie dziury, no ale tego można się spodziewać właśnie po Dolinie Śmierci. Dlatego jeżeli chcecie tu jechać, to polecam wynająć pick-upa. Dotarłem właśnie do Natural Bridge. Warto wziąć ze sobą wodę, bo jest ekstremalnie gorąco. A czym jest sama atrakcja? Jest to most wyrzeźbiony w ścianie kanionu. Jestem już przy kolejnej atrakcji Devil's Golf Course, czyli w dosłownym tłumaczeniu pole golfowe diabła. Robi niesamowite, nieziemskie wręcz wrażenie, a tak naprawdę są to skrystalizowane złoża soli. Podobno w słoneczny, czyli praktycznie każdy tutaj dzień, przy dużym wietrze można usłyszeć metaliczny dźwięk, jaki wydają. Potęga i wielkość tego obszaru robi niesamowite wrażenie. Można byłoby się spodziewać, że cały czas tutaj będzie słonecznie, a w momencie zmieniła się pogoda, nadal jest gorąco, nadal wieje, ale cała wielka chmura pokryła Death Valley i zasłoniła też słońce. Dlatego wreszcie jest troszkę cienia. Wygląda to trochę jak wizja końca świata.
Chciałbym powiedzieć, że chociaż trochę się uspokoiło, ale nie, ciągle bardzo mocno wieje. Zobaczcie, jak w tej chmurze pełnej drobinek piasku wygląda Artist Drive i Artist Palette. Nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował przejść chociaż kawałka na Artist Palette. No i powiem wam, że jest nie najgorzej. Naprawdę wow, warto było się tutaj przejść mimo dużego wiatru, ale ten krajobraz mówi wszystko. Klasycznie dla mnie. Miałem przejść kilka metrów, a przeszedłem tyle. Słońce już zaszło, powoli jadę w stronę Panamint Springs na nocleg i tak się troszkę zastanawiam, czy to nie było tak, że w Dolinie Śmierci raczej nie pada deszcz? No to spójrzcie na szybę. Pierwszy dzień przygody z Doliną Śmierci już powoli zbliża się do końca. Ja dotarłem już do Panamint Springs. Tutaj mam nocleg. Będę dzisiaj spać w namiocie w istnie polowych warunkach. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A jakie są moje wrażenia po tym dniu spędzonym właśnie w Death Valley? Jestem zszokowany potęgą natury. No to tak w skrócie poglądowo, więcej pokażę jutro. Łóżko, poduszka, śpiwór. No dawno już nie spałem w takich warunkach. Będzie ciekawie.